Mariuszek je! Ślicznie Mariuszek je, no ślicznie, tak, sam Mariuszek je pięknie, amciu.
Brawo!
No tak, Mariuszek ślicznie je, am, sipko. Amciu. Pięknie, ale je. Uczy się Mariuszek sami jeść, pięknie, amciu, tak no. Mamusia pomoże, tak? Nabrać i am do buźki, am. Nabierze i am. Ale wcina dobry, tak. Je Mariuszek, pięknie. <laughs> Tak, Mariuszek ślicznie je, tak. Pomożemy troszeczkę. Tak, am. Amciu. Ej, bo ci spadło! <laughs> Zobacz, tu ci spadło, mały brudaśku. No siam. Am. Am do buźki, am. Tak. No am, tu na biezie. Am, ślicznie, brudasie mały. <laughs> Ślicznie, ale mu się podoba. Tata, patrz. <laughs> No tak. Umie Mariuszek, brawo. No tak. <laughs> Ciała broda. <laughs> No, nabieram Mariuszek. Czekaj, inaczej chwyć sobie łyżeczkę, bo ci niedobrze. Tak, o. Am.